Zapraszam na trzeci odcinek serii Płyniemy z prądem, w której opowiadamy o naszych bieżących realizacjach. Dzisiaj przeniesiemy się do poniemieckiego remontowanego domu, gdzie została wymieniona kompletna instalacja elektryczna. Powiemy sobie kilka słów na temat puszek regulowanych podtynkowych firmy P R System. Zaznaczam, że nie jest to odcinek sponsorowany i przedstawiam w nim tylko i wyłącznie swoją własną, rzetelną opinię. Życzę miłego seansu. Dzień dobry, ponownie witam na kanale Pod Napięciem. Dzisiaj jesteśmy na budowie remontowanego de facto domu poniemieckiego. Instalacja została kompletnie wymieniona, zostały zbite tynki do zera. Tutaj nie było wcale, wcale tynku starego. Instalacja została położona całkowicie na nowo. No i w tym momencie jesteśmy na etapie przed tynkami. I tutaj zastosowaliśmy takie sprytne puszki. To są puszki regulowane polskiego producenta. Spróbuję jedną ręką, nie wiem, czy mi się uda to wysunąć, ale tu mam już wysuniętą. To może na tej pokażę. Mamy coś takiego. Jest puszeczka, która jest regulowana. Kiedyś Luksiu Elektryk o tych puszkach mówił i rzeczywiście w takich okolicznościach jak tutaj spisują się te puszki świetne. Świetnie. Możemy sobie ją wysunąć. Tynkarz przychodzi, dobija łatą na tą grubość, co trzeba. O, cyk, załóżmy, że tyle mu pasuje. I blokujemy to tymi bolcami. I w tym momencie puszka jest zablokowana i ona już tak zostanie. Będzie na tą głębokość. No i teraz yy, dlaczego je stosujemy? Dlatego, że tutaj w niektórych miejscach tego już nie widać. Nie pokażę w tym pomieszczeniu. Spróbuję to zrobić w innym pomieszczeniu, tam gdzie już są listwy. Chodzi o to, że w jednym miejscu w tynku jest dosłownie cieniutka warstewka, tam powiedzmy centymetr. W innym miejscu mamy nawet taki kawał, tam jest chyba, nie wiem, z siedem czy osiem centymetrów. W jednym momencie nawet musiałem taką puszkę przedłużać dodatkowymi pierścieniami, żeby, żeby ona nam tutaj się ładnie spisała. No ale tutaj mamy na przykład rezultat, przyłączę na przykład. Tutaj mamy rezultat, o, puszka jest ładnie równo wklejona. Kolejne puszki multimedialne tutaj tak samo, wszystko na równo, pomimo że różne były warstwy tynku. Także świetna rzecz, polecam. Nie płacą mi za jakąś reklamę, więc nie jest to żadna kryptoreklama. Mówię to po prostu z własnego doświadczenia, że świetnie, świetnie nam się spisały. Tutaj mamy na przykład wklejony kanał R T V.
Po tej stronie mamy odseparowane oczywiście wszystkie przewody sygnałowe i, czyli internet, telewizja. Tutaj będą trzy gniazda. No i kanałem R T V będziemy mogli sobie wskoczyć przewodami i wyjść tam na dole za szafką multimedialną. Nic nie będzie widać, nic nie będzie przeszkadzać. Po prostu bezpośrednio ze ściany wyjdą przewody za telewizor, będą podłączone. Świetna rzecz. Polecam naprawdę stosować takie kanały. Oczywiście to wymaga trochę pracy, nie każdemu się chce i tak dalej. Często elektrycy o tym nie mówią, no bo po co dokładać sobie pracy. No, instalacja konwencjonalna, nieinteligentna, ale troszeczkę jak widać tutaj tych przycisków będzie. Tu będą wszystkie dwuklawiszowe przyciski. Eee, Co tu jeszcze mamy? No, kuchnia standardowo, tu jakieś tam robocze rzeczy panów budowlańców jeszcze zostały. Pokażę może to później, jak ktoś tam więcej się urodzi. A na suficie idziemy sobie peszlami. Tutaj będzie sufit obniżony. Wszystko idziemy w peszlach. Już są przygotowane tutaj zwinięte peszle do wyprowadzenia też. No i tak to mniej więcej wygląda na tą chwilę. To tak na szybko. Jeszcze pójdziemy do pomieszczenia technicznego. Tam w pomieszczeniu technicznym mamy pokazane fajnie bardzo, jak to wszystko wygląda, jeżeli chodzi o te puszki regulowane i różnice tynków. No i jesteśmy już w tym pomieszczeniu technicznym. Tutaj będzie taka dodatkowa rozdzielnica techniczna. No i teraz tutaj bardzo fajnie to widać. Zobaczcie, tutaj jest no nawet nie na grubość palca tego tynku. A jak pójdziemy sobie do góry, to tu spokojnie mogę kilka palców włożyć, całą łapę tam wręcz wsadzić i jeszcze będzie przestrzeń. I właśnie w takich momentach przydają nam się takie puszki. Tu mamy około czterech centymetrów na górze, tam jest odstęp, a tam na dole praktycznie listwa jest na płasko, ona ma, nie wiem, z pięć siedem milimetrów. Także tutaj też to widać, że tutaj już jest bardzo dużo tego, tej przestrzeni. Natomiast przy samej ziemi ona jest praktycznie na płasko wklejona. No bo budynek przez lata troszeczkę się przechylił. No i niestety, tu już mamy wszystko otynkowane, przygotowane wprowadzenia dla pompy ciepła zgodnie z zaleceniami. Biorę się teraz za dodatkowe przewierty i składanie powoli rozdzielnicy, chociaż jeszcze nie doszły różnicówki wszystkie, więc chyba za bardzo tutaj nie zadziałam. No ale jak widać, można też porządnie zrobić remont całej instalacji, tylko trzeba troszeczkę przysiąść na tym. No i oczywiście nie iść na skróty, nie iść na łatwiznę. Te puszki są troszkę droższe, bo ja pamiętam, że one chyba za trzy pięćdziesiąt za sztukę kosztują. Yy, pomimo, że normalne to tam niecała złotówka, więc jednak powiedzmy trzykrotny, prawie czterokrotny wzrost kosztów, jeżeli chodzi o same puszki. No ale z drugiej strony to jest sto złotych więcej, powiedzmy dwieście złotych więcej na całą instalację.
To nie jest tak dużo. To nie jest tak dużo, można sobie odżałować i mieć raz a porządnie zrobione. Wtedy na równo są puszeczki z tynkami. Tutaj też widać, że są wszędzie te same modułowe puszki. One mają jeden minus, bo jak chcemy przedostać się pomiędzy jedną a drugą, no to tu już mamy problem. Znowu przełączę kamerę. Mamy problem o tyle, że producent nie przewidział tutaj mostków pomiędzy nimi, tych przestrzeni, gdzie możemy sobie przejść pomiędzy jedną a drugą puszką. Więc skończy się na tym, że trzeba będzie jakoś to później wywiercić. I to jest chyba największy minus tego wszystkiego. Yy, można zrobić mostki przed tynkowaniem, po prostu gdzieś tam sobie już wcześniej je przygotować. No ale tutaj akurat nie jest to w ten sposób zrobione. Tutaj całą instalację robił praktycznie sam mój pracownik, ja troszeczkę mu tam pomagałem. No ale niestety największy minus tych puszek to właśnie to, że nie ma tych przejść pomiędzy puszkami takich dedykowanych. Trochę to komplikuje pracę później elektryką, ale i tak puszki robią robotę według mnie i, i warto, po prostu warto. Zobaczymy, jak to później będzie funkcjonować. No i takie małe uzupełnienie. Tutaj mamy tą puszeczkę i teraz widzimy tak, z jednej strony ma pióro, z drugiej strony ma wpust. I puszki się łączą właśnie w ten sposób, że wsuwamy jedno w drugie. Tutaj. Wsuwamy, dociskamy i mamy teraz równo połączone puszki. I teraz tak, tutaj mamy gruby kawał plastiku, tak naprawdę od puszki do puszki to jest cały ten element, to jest plastik. No i teraz jeżeli będziemy chcieli się przewiercić tutaj pomiędzy puszkami, no będzie to jakiś problem. Tutaj jeżeli chodzi o te bolce blokujące, możemy je sobie z tego miejsca na to przełożyć i jakby tutaj problem nam ustaje, że ten gwóźdź nie będzie przeszkadzał, no ale tak czy inaczej przewiercić się z puszki do puszki, no trochę tutaj będzie problemu. Trzeba użyć porządnego wiertła, raczej nie udarowego, tylko bardziej do metalu chyba, żeby to nam ładnie wycięło, czy takiego do drewna. Tutaj producent przewidział owszem osłabione takie przepusty z tyłu, więc możemy sobie zrobić mostek, no ale jakby wymaga to już przygotowania, ewentualnie tutaj możemy też ten mostek sobie zrobić, wymaga to przygotowania już przed wklejeniem tak naprawdę tych mostków, no bo w momencie wklejania puszek te mostki już powinny się znaleźć na swoim miejscu. A problem polega na tym, że niektórzy robią w ten sposób, że najpierw wklejają puszki, a później dopiero robią sobie przewierty i załóżmy puszkę mamy wklejoną, tutaj sobie robią pod kątem przewiert do tyłu puszki, wyciągają przewody i tak dalej. Więc jeżeli praca z tymi puszkami, to bardziej w kierunku tego, że najpierw robimy sobie o przewodowanie, wypuszczamy odpowiednio przewody przed wklejeniem puszek, a jeżeli odwrotnie, najpierw wklejamy puszki, a później wypuszczamy przewody, no to trzeba się liczyć z tym, że będzie ciężko. Będą dodatkowe problemy. Dziękuję za oglądanie. No i zapraszam na następny film. Mam nadzieję, że coś niedługo się pojawi ciekawego. W przygotowaniu jest odcinek z serii Krótkie Spięcie, czyli tej, w której tam jakieś problemy rozwiązujemy razem. I tam powiemy sobie troszeczkę o różnicówce trzyfazowej w instalacji jednofazowej, znaczy dla obwodów jednofazowych. No i opowiemy sobie też, jak to w ogóle się dzieje, że ta brak te, tego przewodu neutralnego robi takie zamieszanie w naszej instalacji i jest tak niebezpieczne. Dziękuję, pozdrawiam, do następnego.